Cześć kochani, dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o pielęgnacji twarzy, o mojej porannej i wieczornej rutynie, ponieważ mm, doszły nowe produkty i pokazywałam Wam ostatnio zdjęcie, wczoraj zdjęcie na Instagramie i dużo było zapytań właśnie y, o tą konkretną firmę, więc pomyślałam, że nagram filmik i opowiem Wam, co stosuję rano, co stosuję wieczorem, jak się na razie te produkty sprawdzają. Mam je dopiero od kilku dni, więc za dużo powiedzieć nie mogę, ale planuję je właśnie mm, taką pielęgnację stosować przez kolejny okres na ten właśnie y, koniec zimy, można by <laughs> powiedzieć, początek wiosny, który nadejdzie, więc do wiosny na pewno nic się w tej mojej pielęgnacji nie zmieni, chyba że coś tutaj, jakiś produkt <laughs> wykończę, to go pewnie zastąpię. Zanim przejdziemy do filmiku, dzisiaj popijam sobie herbatkę, już kończę w sumie. Herbatka nazywa się chyba Guten Morgen Tee, D M Bio, właśnie z D M-u jest. To taka herbatka na dzień dobry z, z trawą cytrynową i, i, i z werbeną, z melisą cytrynową, skórką pomarańczy i hibiskusem. Bardzo fajna taka właśnie na dzień dobry, odświeżająca. Więc zaczniemy może z pielęgnacją poranną. I, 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 i tutaj najpierw myję swoją buzię ostatnio. Myję swoją buzię ostatnio, jak to zabrzmiało. <laughs> Ostatnio właśnie kupiłam sobie żel tymiankowy Sylveco i właśnie tym myję moją twarz, zarówno rano, jak i wieczorem, ale rano właśnie mm, też bardzo lubię ten żel. No, mam go od paru tygodni, od właśnie mojego pobytu w Krakowie i zużycie jest niewielkie. Bardzo fajny, uwielbiam jego zapach, bo ja kocham tymianek, to jest moje zioło numer jeden, zaraz po koperku chyba, w sumie na jednej pozycji. Uwielbiam, uwielbiam świeży tymianek, więc bardzo przypadł mi jego zapach do gustu. Olejek tymiankowy też eteryczny stosuję w przeziębieniach lub po prostu wieczorem czasami przed pójściem spać wącham sobie, jeśli czuję, że mam troszeczkę zapchany nos, więc musiałam wypróbować w końcu ten żel i bardzo fajnie się sprawdza. On jest też z octem jabłkowym, znaczy z kwasem jabłkowym. Przez jakiś czas próbowałam też użyć ocet jabłkowy jako, jako tonik i właśnie czasami się sprawdzało, czasami nie. Muszę tutaj jeszcze popróbować, ale na razie wystarczy mi ten kwas jabłkowy tutaj. Za wiele nie mogę powiedzieć, oprócz tego, że fajnie oczyszcza twarz, tylko że moja twarz jest troszeczkę odwodniona i muszę o nią teraz szczególnie dbać właśnie, więc zaraz po tym muszę koniecznie coś nałożyć i rano jest to hydrolat z róży białej, z mazideł, bardzo ładnie pachnie, ma przepiękny zapach różany, taki właśnie inny niż ten damasceńskiej. Taki, taki nawet dziwny bym powiedziała, ale taki delikatny, różany, bardzo, bardzo przyjemny. Hydrolaty różane są moje ulubione i zawsze lubiłam najbardziej ten z róży stulistnej. Teraz właśnie chciałam wypróbować ten z róży białej, jak się różni, no, zapachem przede wszystkim. Jest też delikatny, jego trzyma, trzeba trzymać w lodówce i tak też przez większość czasu trzymam, ale wieczorem w zimie, szczególnie właśnie w tym okresie, nie wyobrażam sobie, czasami też rano nie wyobrażam sobie przemywać twarzy zimnym hydrolatem, dlatego ostatnio go dałam w chłodne miejsce, ale poza lodówką.
bo taki lodowaty hydrolat w tym okresie zimowym to jest dla mnie straszne, więc właśnie używam hydrolatu, tego żelu Sylveco w kolejności odwrotnej <laughs> i zaraz potem przystępuję do nakładania serum. I ostatnio właśnie zamówiłam sobie produkty um, marki The Abnormal Beauty Company i to jest dokładnie ich seria The Ordinary. Tak one wyglądają, przychodzą w kartonikach, w buteleczce. Mam jeszcze jeden produkt, ale to już w pielęgnacji wieczornej jak na razie. I to są produkty, które wyszły, weszły na rynek chyba w dwa tysiące trzynastym, jeśli się nie mylę, i są to produkty kanadyjskie. Ja je dostałam na ASOS, <laughs> tam je autentycznie sprzedają, więc mogłam sobie mm, te produkty zamówić. I skusiłam się, ponieważ mm, są to niedrogie produkty i jak dla mnie porównywalne z, z produktami, które dostajemy właśnie w sklepach z półproduktami, gdzie sprzedają też gotowe zestawy. I to właśnie jest dla mnie coś takiego na zagraniczny rynek, bo myślę, że to jest taka pierwsza firma, która stworzyła coś takiego w tak dobrych cenach, jak u nas na przykład, gdzieś właśnie w wspomnianych sklepach z półproduktami, bo tutaj naprawdę mamy składniki, które faktycznie są udowodnione, że działają w takim stężeniu, w jakim powinny właśnie być w, w takich kosmetykach, z jak najmniejszą ilością dodatków, poza właśnie tymi składnikami aktywnymi, no i ceny są też naprawdę fantastyczne. I ja się skusiłam <laughs> przez filmik Nadine, Nadine Baggott ona się nazywa, jeśli się nie mylę. Podlinkuję jej kanał na dole. To jest przepiękna, starsza, starsza, dojrzała kobieta, która jest albo była redaktorką w Wielkiej Brytanii jakiejś tam słynnej gazety i ona właśnie, bardzo lubię ją oglądać, działa na mnie strasznie relaksująco. I ona zrobiła jakiś czas temu filmik, podlinkuję Wam też ten filmik, właśnie na temat tych produktów, tej marki i była nimi zachwycona. I potem stwierdziłam, jak zrobiłam, wiecie, research, <laughs> otworzyłam ich stronę, przeczytałam wszystko, co trzeba przeczytać i, i wiedziałam, że muszę koniecznie wypróbować te produkty, tym bardziej, że właśnie mm, i serum z witaminą C mi się skończyło i potrzebowałam czegoś innego na wieczór i bardzo byłam ciekawa tych rzeczy. Więc jako pierwsze po toniku, po hydrolacie nakładam coś, co się nazywa bufet. <laughs> To jest dla mnie serum z różnymi peptydami. Dam Wam tutaj, nagram jakieś zbliżenia składu, żebyście od razu miały. To jest bardzo fajny produkt. Obie buteleczki są takie same, identyczne i też um, produkty są takie żelowe, lekko przezroczyste. Co mi się podoba, że na ich stronie jest też dokładny opis, jak te produkty stosować, czyli co wolno, z czym łączyć, co nałożyć najpierw na skórę, a co później. I właśnie mm, jako, że to jest takie bardziej wodniste serum, ale mimo wszystko takie żelowe, nakładam ten bufet, tak jak mówię, to jest serum takie peptydowe.
Bardzo szybko się wchłania i gdy to właśnie po paru minutach już czuję, że się wchłonęło, nakładam serum, które jest z witaminą B pięć, ma jej tutaj aż dziesięć procent i ma jeszcze jeden procent cynku w składzie. I to też ma pomóc skórze właśnie z przebarwieniami, z wypryskami. No cynk wiadomo jest bardzo dobry na, na wypryski. I serum ma też podobną konsystencję. Tam piszą właśnie, żeby nałożyć to serum po, po tym drugim, dlatego też taką kolejność stosuję i żeby tego nie łączyć z produktami z witaminą C. Więc najpierw bufet, później właśnie to serum tutaj z witaminą i cynkiem. Bardzo fajnie mi się sprawdzają i zobaczymy, mm, czy zrobią coś faktycznego po kilku tygodniach codziennego użycia, bo jak na razie jestem bardzo zadowolona, że nie ma żadnego zapachu, czuć, że to się bardzo szybko wchłania, delikatnie nawilża, ale nie zostaje jakaś taka, nie wiem, nieprzyjemna warstwa. I składy, tak jak mówię, są bardzo, bardzo proste. No to dla mnie jest takie typowe serum właśnie z półproduktów. I ja tutaj, choć jestem ogromną, ogromną fanką naturalnych kosmetyków, to tak, jeśli chodzi o właśnie takie produkty typu cera do twarzy, wiecie, że lubię właśnie biochemię, urodę, mazidła, zrób sobie krem, naturalne, wszystko, wszystkie te strony, które właśnie oferują półprodukty, które nie są, nie zawsze są, <laughs> są to produkty pochodzące z roślin, czyli takie typowo naturalne z natury, z przyrody, ale wierzę w działanie właśnie takich syntetycznych też um, produktów. I o ile moja cera właśnie dobrze je toleruje i, i się sprawdzają i są właśnie w takich stężeniach, w jakich powinny być, to właśnie dla mnie y, czuję się z tym y, bardzo komfortowo, więcej niż komfortowo, żeby używać, u, bo używać też takich produktów, więc naturalna pielęgnacja jak najbardziej, ale ta taka zaawansowana technika też u mnie zdecydowanie w pielęgnacji ma miejsce i bardzo, bardzo ją lubię. Po kilku minutach, gdy to wszystko się już wchłonęło, nakładam jeszcze olejek na twarz. Jest to akurat jeszcze to serum z Resibo. Już w sumie niewiele mi zostało, bo tylko tyle. Mam go gdzieś od dwóch miesięcy chyba. No, u mnie się dosyć szybko zużywa, bo <laughs> tak jak mówię, trzy cztery krople to na samą twarz daję i, i, i właśnie też jakoś nie wystarcza mi, żeby nałożyć jeszcze na szyję, na dekolt, to muszę więcej stosować. Serum jest bardzo fajne, nawilża, delikatnie natłuszcza, pod makijaż sprawdza się dobrze, o ile właśnie jest podkład, tak jak Kjaer Weis na bazie olejów, to wtedy tak, to wtedy zdecydowanie się dobrze sprawdza. Mm, ale nie zauważyłam tutaj ani tego jakiegoś <laughs> efektu botoksu naturalnego, czy jakiegoś tam wygładzenia, ale jest bardzo przyjemny, ma świetny zapach. I na początku myślałam, że ta pipetka jest genialna, bo ciężko ją dosyć wydobyć, ale i tak tutaj wszędzie jest tłuste dookoła, więc ja go tak trzymam w tym oryginalnym kartoniku, żeby nic mi nie pobrudził dookoła, tylko ten kartonik właśnie od spodu, więc stosuję to i jestem gotowa.
Do nałożenia makijażu i tym podobne. Więc jeśli chodzi o wieczorną pielęgnację, to tutaj najpierw zmywam makijaż olejem, wykańczam tutaj jeszcze olej Nacomi do, do makijażu, do cery mieszanej, normalnej i mieszanej. Bardzo fajny olej, jedyny minus tego to jest to, że są to oleje nieekologiczne, nierafinowane, nie są nierafinowane chyba, <laughs> z tego co, co kojarzę. Tak to sprawdza się bardzo ok. Zmywam ten olej albo szmatką właśnie też z Nacomi, albo tą ulubioną od wielu, wielu lat z Biochemii Urody, która jest najdelikatniejszą szmatką, jaką kiedykolwiek w życiu miałam. Po tym, gdy zmyję makijaż właśnie tym olejkiem, to wracam do żelu tymiankowego Sylveco. Ostatnio stosowałam też przez długi okres um, mydło Aleppo, ale moja skóra momentalnie, czy nie momentalnie, jak aktualnie jest właśnie troszeczkę bardziej odwodniona i na razie robię przerwę od tego mydła, bo coś za bardzo mnie ściągało po prostu. I wieczorem też zwykle, jeśli nie zapomnę, jeśli mi się chce, użyję też oczywiście hydrolatu z róży na skórę. I gdy to się wchłonie, to teraz mam dwa produkty. Jedno, jeden właśnie jest jeszcze z The Ordinary i to jest produkt z witaminą C. Tu jest jej aż dwadzieścia trzy procent i kwasu hialuronowego, jego jest tutaj dwa procent. I właśnie już nie pamiętam, czy Nadine to mówiła na swoim kanale, chyba tak, że dobrze jest stosować produkty z witaminą C właśnie na wieczór, żeby promienie słoneczne i ogólnie zanieczyszczenia, żeby ta witamina tak szybko się nie, nie utleniła i, i, i faktycznie miała szansę zadziałać w naszej skórze, tam się troszeczkę skumulować, żebyśmy na rano byli, były już <laughs> gotowe tak jakby na te wszystkie warunki zewnętrzne. Ja to może sobie zmienię latem, może będę to stosowała też na dzień właśnie, żeby stworzyć taką barierę przeciwko promieniom słonecznym i zanieczyszczeniom. Ale na razie stosuję to na wieczór, ponieważ właśnie nie wolno mieszać tego z cynkiem i ten, to, ten produkt z cynkiem chcę stosować na dzień. Też drugi <laughs> powód, dla którego stosuję to na wieczór, bo to ma bardzo dziwną, specyficzną, znaczy nie konsystencję, ale działanie. Chociaż konsystencja też nie do końca jest taka normalna, ponieważ to jest taki biały żel, mm, wygląda jak mleczko, dosyć lejący balsam. I gdy go nakładamy, to czuć ym, kwas askorbinowy w proszku, taki jakby właśnie nierozpuszczony. Tutaj nie ma ani wody w środku, ani silikonu, więc ym, ta witamina C nie ma się w czym tak napra- naprawdę rozpuścić. Jeśli dobrze pamiętam, to jest tutaj skwalan ym, w składzie. I ta witamina C jako zawiesina właśnie sobie tam wisi w tym żelu mlecznym i gdy nakładamy, to czujemy właśnie ją pod paluszkami. Tylko to się też bardzo szybko wchłania, więc szybko rozprowadzam po twarzy i już wtedy ta witamina C wsiąka nam w skórę i czuć momentalne szczypanie. Ja ten produkt stosowałam dopiero dwa razy i za drugim razem musiałam uważać, żeby <laughs> stosować mniejszą ilość, ponieważ to mrowienie było dosyć długotrwałe za pierwszym razem, gdy przesadziłam, bo myślałam, ach, moja skóra jest przecież przyzwyczajona do witaminy C, stosowałam tyle miesięcy serum, później ten peeling z witaminą C trzydziestoprocentowy, ale jednak to jest naprawdę dosyć mocna działka, więc zobaczymy, jak się sprawdzi w kolejnych tygodniach. No, jak na razie jestem zachwycona tymi produktami. To był chyba najdroższy produkt, bo kosztował chyba coś koło piętnastu euro, a tak to wszystkie inne poniżej, więc naprawdę bardzo fajna firma i, i polecam Wam, tak jak mówię, dostępna na, na ASOS, czego bym się nie spodziewała, więc polecam. W wieczory, kiedy tego nie stosuję, to używam serum z retinolem dwuprocentowym, tu jest jeden procent retinolu i jeden procent retinoidu z Biochemii Urody. Użyłam go też dopiero dwa razy, ponieważ robię sobie trzydniową przerwę, żeby sprawdzić, jak moja skóra na niego działa, działa, reaguje. Na razie nie zauważyłam ani jakiegoś podrażnienia, łuszczenia, zaczerwienienia, nic, nic, więc zobaczymy. Produkt ma być niby wydajny, ale, ale wydaje, <laughs> mi się wydaje, że dosyć szybko go zużyję, bo ten, ten środek zdecydowanie chcę też stosować na, na szyję, na dekolt i na dłonie od razu, więc wylewam sobie dosyć taką <laughs> sporą porcję na dłoń, po czym szybko wcieram właśnie w całą twarz, szyję, dekolt i, i resztki jeszcze w dłonie i już nic na to nie, nie nakładam i nie czuję żadnego mrowienia, żadnego szczypania, nic, bo to jest jednak dosyć delikatne, to nie jest retinoid na receptę, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. No i chcę też go tak naprawdę też zużyć do wiosny, ponieważ przez lato nie, raczej nie będę tego produktu stosowała, gdy będzie silne słońce. Więc dajcie znać, bo słyszałam, że niektóre z Was, czytałam <laughs> raczej od Was, że niektóre z Was właśnie są bardzo, bardzo zadowolone z tego produktu, to dajcie koniecznie znać, jak się u Was sprawdził, jakie zmiany w, w skórze mogłyście zaobserwować i napiszcie, czy też będziecie miały ochotę na te właśnie produkty The Ordinary. No tak jak mówię, bardzo, bardzo są ciekawe. I jeszcze jeśli mogłybyście polecić dobry, naturalny filtr, to by było super, bez jakiegoś aluminium w składzie i który najlepiej to jeszcze matuje i nie bieli, więc czekam na Wasze rekomendacje jak zwykle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam cieplutko i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!